No to co? Małoszówka po raz kolejny.
Tak, dzisiaj jesteśmy po raz kolejny znaczy w tym sezonie pierwszy raz na kanale Małoszówka. Przyjechaliśmy łapać tutaj płotki. I mam nadzieję, że leszcze wejdą, to by było super. Zanętę, jaką dzisiaj przygotowaliśmy, to jest standardowo, która mi się tu sprawdza od tamtego sezonu, na którą tu łowiłem. Jest to czysty Gross Gardons Sensasa. I ziemię, jaką dzisiaj zmieszałem, jest to też standardowa mieszanka 1 do 1 argille czarna z ziemią bełchatowską. Wszystko podaję w jednej konsystencji, tam może się skleję kilka razy, kilka kulek i tyle. Wszystko podaję z tego, z ręki, tam 2-3 kulki podaję z kubka. Nie mam dzisiaj jokersa, ale mam za to więcej ochotki haczykowej. Pinkę, no jakoś sobie będę radził, nie? Bez po prostu. Znaczy mam garsteczkę, może jokersa nawet chyba tam nie ma, nie wiem, czy coś przeżyło.
No i zobaczymy, co dzisiaj dzień pokaże, nie?
A jakie zestawy na dzisiaj przygotowałeś, Filip?
Zestawy mam tak. Wimba V25 0,6 grama na płoteczkę, później mam Jacka M 0,8 grama, też metalowa antenka, metalowy kill. I mam jeden listek V New Age'a z Kutkiewicza 1-gramowy, gdyby leszcze weszły, no to bym chciał na stopa łapać te leszcze.
Aha, czyli masz listek i normalne bombki, tak?
I tak, dwa spławiki, tak.
Dwa spławiki. A haczyk jakie stosujesz tutaj na takie kanałowe łowienie?
Znaczy wyjściowo mam, to jest z Milo mam haczyki Milo R305 wyjściowo, tak mam 20 haczyk.
20.
Tak, tak. A co będzie, no to będę modyfikował, albo będę zmniejszał, albo będę zwiększał. No zobaczymy wszystko w trakcie.
Rozumiem.
No i w trakcie też coś będę mówił, nie? Jakieś tam przemyślenia.
Łowisz na 11, 13?
Na 11, ale będę nęcił dwa miejsca. Będę łowił na skrócie bardzo blisko brzegu, znaczy blisko brzegu. Tuż za trzcinami, tam sobie zanęcę, a drugi będzie miejsce, no to na pełnej 11.
Aha, czyli będziesz łowił tak jakby w dwóch miejscach, bliżej i dalej.
W dwóch miejscach, dokładnie, dokładnie.
Rozumiem. No to co, działamy?
Działamy. Lepimy kulę, zaraz działamy. No i takimi kulkami będziemy dzisiaj to nęcać. Wydają się dość ciężkie, ale one bardzo szybko się rozpadną w wodzie i zaczną szybko pracować. Takich kul, nie wiem, ile mi tu wyjdzie, z 10, gdzieś tak. I kilka jeszcze może dokleję. Pierwszy wyjazd robimy teraz. Zobaczymy. Mówię, że jestem bardzo ciekaw, czy coś dzisiaj złapiemy.
Pewnie jakieś płocie będą, leszcze pewnie też.
Zaczynamy od pierwszej gigantycznej ryby.
Co to jest, płoć?
O, takiego na Wisłę, 120 gram.
To
Co? Chłopcy.
Leszczyk taki mały? Okonek, nie?
Nie, coś się zaczyna dziać, może się rozkręci, ale wątpię. A płotka jest na tarle jeszcze.
I ma nas gdzieś. Nie?
To jest takie dubanie pojedynczych rybek. I ta duża płotka nie bierze w ogóle. Albo płotkę. Płotka większa. Zmniejszyłem grunt o 5 cm.
Zmniejszyłeś jeszcze, czy zwiększyłeś?
Zmniejszyłem. Aby te rośliny omijać. Przed chwilą, 3 minuty.
No widać takie chropowate, nie? Tu z boku nawet na tym, że jest taka podniesiona.
Tak. Jest teraz na tarle. Dobra, nie będę jej męczył.
No jak tam, Filip? Widzę, że kolejna płotka.
I złowimy drobne płotki, mam kilka takich grubszych. Ale wywnioskowałem, że płotka jest na tarle. Dlatego po prostu nie chcę współpracować teraz, nie? Takie drobnice łapiemy. Samą. Myślałem, że efekty będą jakieś lepsze. Półtorej godziny łapiemy gdzieś teraz. No, półtorej godziny. Myślałem, że efekty będą lepsze, a tu dramat.
Ale jeszcze posiedzimy chwilę, z godzinę jeszcze posiedzimy na pewno. Jak będzie tak dalej, no to po prostu się zwiniemy, nie? Po 2 godzinach.
I ta też ma te ślady tarłowe? Nie? One chyba teraz zaczęły brać.
A?
Mówię, że one chyba teraz tak dobrze zaczęły brać. Masz którąś tarła? Jeszcze nie.
Nie. Najmniejsza dzisiaj. O, leszczyk to jest. Leszczyk.
Mhm. Jeszcze jedna tu, za butem. No i co, koniec na dziś.
Koniec na dzisiaj. Szału nie było. Ale coś tam zawsze złowiliśmy. No i na pewno tu przyjdziemy jeszcze, tylko że jest po prostu za wcześnie na tą płotkę. Jest zimna woda, cały czas się zmienia ta pogoda, jeszcze pogodę mamy jaką mamy i jest niby słońce, ale jest bardzo zimno. No i na pewno zawitamy tutaj. W przyszłym tygodniu, nie wiem, może nakręcimy filmik, albo może w Skalmierzu byśmy coś tam spróbowali. Karpiki, z tego co wiem, że tam biorą jakieś leszcze, więc może byśmy tam nakręcili jakiś odcinek styczki. A jak nie, no to może tutaj u nas na zalewach, no to zobaczymy jeszcze. Albo jakbyście mieli też jakieś sugestie, to śmiało możecie pisać do nas w komentarzach, gdzie byście chcieli zobaczyć kolejne nasze jakieś odcinki. No na YouTubie mamy już 500 subskrypcji, z czego się bardzo cieszymy. Bardzo dużo komentarzy, maili od was dostajemy i na pewno będziemy starali się jakoś rozwijać. No i co, dobijamy teraz do 1000. Jak będzie 1000, to na pewno też się odezwiemy i damy znać.
Także dzięki.
Pozdrawiamy.